Pokój i dobro. Zapraszam na adwentowe wyzwanie. Mało ich już zostało, bo poniedziałek, czwŏrty tydziyń adwentu, święta tuż, tuż. A dzisiej wyzwanie jest takie: pomōż drugiemu w przygotowaniu do świąt. No i posprzątane, niy? No bo przeca niy powinni my wychodzić, niy powinni my sie odwiedzać. No to niy mōm kōmu pōmōc. Ôtōż wcale, że niy. Ôtōż mŏ być posprzątane, ale u ciebie. No, swojij kobiycie pōmōc, ja? To co, przidziesz z roboty i jŏ już niy musza robić, baba za mie zrobi. Dŏwno i niyprŏwda. Swojymu chopu pōmōc, bo ôn co prawda je macho, ale koszuli i tak niy wybigluje. Pōmōż swojymu rodzyństwu, młodszymu na przykład. Z cierpliwościōm wytłumacz zadanie jakeś tam ze szkoły. Pōmōż swojim rodzicōm i tak dalij. Pōmōż swojim bliskim. Święta sie same niy zrobiōm. No ktoś to musi zrobić. Ktoś musi te porzōndki zrobić, ktoś musi te zakupy zrobić, ktoś to wszystko musi uwarzić. Same sie nic niy zrobi, ale je tyle roboty, tyle prac domowych i my tego niy doceniōmy, że ktoś w rodzinie poświynco swōj czas, swoje siły, a reszta bywo, niy gŏdōm, że tak je zawsze, ale bywo, niy, że jedyny udział w sprzątaniu to je taki, że jak ktoś ôdkurzŏ, to nogi dźwignie. Niy tyn, co ôdkurzŏ, ino tyn, co na tym zeslu siedzi. Wiync same sie nic niy zrobi. A poza tym, jak już ktoś coś do ciebie zrobiōł, to miyj tyż wdziynczność i docyń ta robota, a niy, że mi ta zupa już zaś niy smakuje, coś ty zrobiła. To zrōb lepszo, jak umiesz, a niy narzekej. Bo my za mało rzykōmy, a za dużo narzekōmy. Niy narzekej na święta. Do jutra, z Bogiem.